Moment, moment. Weź jeszcze.
No, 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 no. No, oni tak fajnie mówią. To jest jeden z najstarszych języków pierwotnych. Jak cmukają.
A co to jest?
O.
To są jakieś jądra. Łysy jądra to są. Nie, wątróbka.
Mm.
Jakbyśmy chcieli zobaczyć dzisiaj, polowali.
Mm. Ten, Maciek, ten,
To co Łukasz właśnie dzisiaj je.
ten ich język. Chodź.
Tu mój jąderka sobie posmyraj.